Żywoty świętych pańskich na każdy dzień roku. Subskrybuj Nauki Katolickie i otrzymuj powiadomienia. trzynastego maja. Żywot świętego Jana Biskupa, zwanego Milczącym. Żył około roku pańskiego pięćset pięćdziesiątego ósmego. Kościół święty wzywa nas dziś do uroczystego obchodu pamięci jednego z tych świętych mężów, którego mądrość boska wybrała na to, aby nam dać poznać, do jakiej potęgi dojść może cnota zupełnego oderwania się od złudzeń tego świata. Na tę wielką cześć zasłużył sobie święty Jan, któremu Kościół święty nadał tytuł honorowy Milczącego. Urodził się Jan Święty w roku czterysta pięćdziesiątym czwartym w mieście Nikopolis w Armenii. Rodzice jego byli majętni i wielkie mieli znaczenie, a przytem odznaczali się głęboką pobożnością i miłością bliźnich. Dzieci starali się wychować w skromności i w bojaźni Bożej, co im obfite przyniosło owoce, wprawdzie nie doczekali się plonu z tego zasiewu, ale dobroć Boga dokonała reszty. Jan, ukończywszy lat osiemnaście życia, stracił rodziców, zostając zarazem panem wielkiego majątku. Pierwszym jego pięknym i pobożnym czynem było, że w rodzinnem mieście wystawił kościół pod opieką Najświętszej Maryi Panny, a przy nim klasztor, do którego sam wstąpił, dobrawszy sobie dziesięciu towarzyszów. Ze stałym zapałem ćwiczył się w pokorze, w odmawianiu sobie wszelkich przyjemności życia, w umartwieniu ciała, a szczególniej w milczeniu. Tylko w szczególniejszych koniecznych przypadkach milczenie to przerywał, ale i wtedy dobierał słów jak najoszczędniej. Stało się, iż towarzysze klasztorni obrali go swoim opatem. Klasztor ten pod jego zarządem wkrótce stał się sławnym na wszystkie strony świata, a imię jego zasłynęło daleko z uczoności. Kiedy umarł biskup koloński, uległ święty Jan rozkazom wyższej władzy kościelnej i objął tę godność. Nawet jako biskup był surowym dla siebie samego i zawsze milczącym, gdzie tylko można było milczenia przestrzegać. Przykładem życia swego pobożnego budził w diecezjanach cześć dla siebie i zjednywał sobie ich serca. Jednego tylko miał nieprzebłaganego nieprzyjaciela w osobie własnego szwagra Pasinikusa, który wszędzie mu dokuczał i krzywdę wyrządzał, opierał się jego rozporządzeniom, ścigał i prześladował kapłanów i gdzie mógł przywłaszczał sobie majątek kościelny. Przez dziesięć lat używał święty Jan wszelkich sposobów dobroci i łagodności wobec bliskiego krewnego, ale na próżno. W końcu, zniewolony udać się do cesarza Zenona do Konstantynopola ze skargą na szwagra, uzyskał sprawiedliwość i Pasinikusa odsunięto od wpływu i znaczenia, jakie miał w rządzie cesarskim. Jednocześnie uprosił sobie święty Jan u patriarchy, że mu dozwolono zrzec się godności biskupiej i powrócić do klasztoru. Mając lat trzydzieści osiem pośpieszył do Jerozolimy do klasztoru pod opieką świętego Saby i prosił o przyjęcie do grona zakonników.
Nikt go tam nie znał, nikomu też nie zwierzył się, kim był. Saba zaś sądząc, że to nowicjusz w życiu zakonnym, przeznaczył go na pomocnika klasztornemu szafarzowi. Ten zaś zatrudniał Jana najpospolitszymi robotami, każąc mu wodę nosić i drwa rąbać, a Jan Święty chętnie to wszystko pełnił. Saba długo na uboczu śledząc postępowanie świętego Jana, oddał mu wreszcie inne obowiązki w klasztorze i nakazał przytem przyjmować gości, jako też pamiętać o ich wygodzie. I tym obowiązkom poddał się święty Jan z chęcią, a opat przekonał się wkrótce, że to mąż świętobliwy i udzielił mu na jego prośby na mieszkanie chatę pustelniczą, położoną wśród lasu. Tam przebył święty Jan trzy lata, tylko co sobotę i niedzielę udając się do klasztoru, aby brać udział w nabożeństwie, przy czym pobożność jego wprawiała wszystkich w podziw. Z tej słodkiej dlań samotności wyrwał go jednak opat, ustanawiając go szafarzem klasztoru, w których to obowiązkach święty Jan cztery lata przetrwał. Po tym czasie opat Saba postanowił nagrodzić wierność i pobożność świętego Jana tem, że chciał mu udzielić święceń kapłańskich. Chcąc mu zaś zrobić niespodziankę, wziął go z sobą do Jerozolimy do patriarchy Eliasza. Tam dopiero poznał święty Jan, o co chodzi, i był z tego powodu w ogromnym zakłopotaniu. On, kapłan od dawna, a nawet biskup, miał być święconym na kapłana. Nie wiedząc, jak się z tego wyplątać, iż z pokory zataił godność biskupa, poprosił patriarchy o chwilę rozmowy na osobności i odezwał się do niego: proszę cię, wybaw mnie z tego kłopotu i nie wyjaw nikomu, co ci powiem o sobie, abym nie był zmuszony opuścić klasztoru. Jestem od dawna biskupem kolońskim, ale zrzekłem się tej godności dla grzechów moich. Eliasz, usłyszawszy te słowa, powiedział potem opatowi: mąż ten objawił mi tajemnicę, która nie pozwala mi poświęcić go na kapłana, jak dotąd tak i nadal będzie milczał, a nikt go niechaj nie niepokoi. Saba głęboko zasmucony, że tak doskonały człowiek nie może być kapłanem, prosił Boga ze łzami w oczach i ze skruchą, aby go w tej mierze oświecił. Prośby jego Bóg też wysłuchał, albowiem objawił mu się anioł i rzekł: Jan nie może powtórnie brać na się święceń kapłańskich, albowiem nie tylko już jest kapłanem, ale nawet biskupem i zarazem cichym skarbem twojego klasztoru. Saba po tem objawieniu poszedł pełen radości do Jana, ze czcią go uściskał, wołając: Ojcze, ojcze, jakże słuszny mam żal do ciebie, iż przede mną taiłeś się tak długo, Bóg mi teraz wszystko objawił. Jan Święty odpowiedział na to ze smutkiem: Ojcze, nikt nie miał o tem wiedzieć, przeto teraz zniewolony jestem klasztor twój opuścić, albowiem wszyscy dowiedzą się, kim jestem. Saba prosił go tedy usilnie, aby pozostał, dając mu zarazem przyrzeczenie, iż nikomu tajemnicy jego nie zdradzi. Na to zapewnienie zamknął się Jan Święty od nowa w swej celi i nie wyszedł z niej przez cztery lata ani na krok, do nikogo słowa nie przemawiając. Zdarzyło się, iż ciężkie nieszczęście nawiedziło klasztor.
Nieposłuszni zakonnicy pod pozorem, że zbyt ostro ich traktowano, wypowiedzieli sobie posłuszeństwo i wydalili go z klasztoru. Za nim poszedł też i Jan Święty, który nie chciał być ich wspólnikiem i udał się na puszczę Raba, gdzie przebył dziewięć lat w zupełnym odosobnieniu i milczeniu, przepędzając ten czas na modlitwie i rozpamiętywaniu, a Bóg sam wie tylko, jak bogaty tam zebrał skarb wiecznych zasług dla swej duszy. Tymczasem zakonnicy w owym klasztorze upamiętali się i powołali na powrót opata Sabę, a ten znów nie spoczął, dopóki Jana Świętego nie nakłonił do powrotu do tego klasztoru. Rozgłos tak wielce świątobliwego życia rozszedł się po świecie i wielu ludzi potrzebujących i łaknących pociechy duchownej przybywało, aby go błagać o wstawienie się do Boga. Przytem okazało się, że święty Jan miał moc czynienia cudów. Po śmierci świętego Saby był Jan Święty wielką podporą klasztoru, szczególniej przeciwko odszczepieńcom Nestoryjanom. Nestoryjanie byli to stronnicy biskupa konstantynopolskiego Nestoryjusza, którego Kościół Święty w roku czterysta trzydziestym pierwszym złożył z godności i klątwą obrzucił, gdyż Najświętszej Maryi Panny nie chciał uznać za rodzicielkę Jezusa Chrystusa. Jan Święty bronił Kościoła Świętego i zwycięsko odpierał potwarze przeciwników, przez co jeszcze większą chwałą się okrył. Zakończył on żywot doczesny, licząc sto cztery lat wieku, do końca życia będąc przytomnego umysłu i zawsze zachowując wesołą łagodność. Umarł w roku pięćset pięćdziesiątym ósmym. Nauka moralna. Cnota milczenia, jaką odznaczał się święty Jan, jest wielce ważną dla każdego chrześcijanina. Nie zależy ona na tem, aby milczano i wcale nie mówiono, lecz na tem, aby każdy wiedział, kiedy ma milczeć, a kiedy mówić, tak samo jak cnota wstrzemięźliwości nie zasadza się na tem, aby wcale nie jeść, ani nie pić, lecz aby jeść i pić właśnie w miarę. Święty Jan wprawdzie dużo milczał, ale w danym razie, gdzie było potrzeba, przemawiał w sposób bardzo jasny i dobitny tam, gdzie mu obowiązek nakazywał i gdzie czuł, że mową swą dużo dobrego zdziała. Cnota milczenia oddaje nam wielką zasługę w tem, że uważamy więcej na siebie i nie przyzwyczajamy się do zbytniego gadulstwa, które nieraz wystawia nas na przykrości. Człowiek, który dużo milczy, nauczy się mówić tam, gdzie powinien. Dlatego należy wprzód dojrzale się zastanowić, co się chce powiedzieć. Święty Bonaventura powiada, że w zabieraniu głosu należy się być tak ostrożnym i oszczędnym, jakim jest skąpiec w wydawaniu pieniędzy. Należy rozważyć wprzód, co się ma mówić i jakim zamiarze, a przytem pamiętać zawsze o tem, przy kim i do kogo się mówi, aby nie mówić niestosownie. Święty Bernard widzi w tem znak dobrego wychowania i skromności, jeśli młodzieńcy milczą wobec dorosłych i duchownych. Należy zawsze mówić w porę, słowo w porę wypowiedziane jest jak złote jabłko na srebrnym półmisku.
Niestosownem jest pod każdym względem odzywać się, jeżeli ktoś inny przemawia. Przy mówieniu należy przybrać skromną postawę ciała i głos odpowiedni, twarz powinna być pogodną, czoło gładkie, oczy nieprzewrócone, usta nieściśnięte ani zbyt szeroko otwarte, głowę trzymać należy w naturalnym ułożeniu, a rękami nie należy machać, ani wywijać. Zachowanie tych wszystkich reguł jest dość trudne, a święty Arseniusz powiada, jeszcze nigdy tak nie żałowałem, gdym milczał, jak wtedy, i to często się zdarzało, gdy przemawiałem. Modlitwa. Boże, trzymaj na wodzy usta moje, abym zbytnią gadatliwością nie grzeszył przeciwko przykazaniom Twoim, a język mój nie przyczynił się do mego potępienia. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. Podobał Ci się ten odcinek? Wpłać dobrowolną darowiznę i pomóż nam tworzyć kolejne. Bóg zapłać, niech Pan Bóg błogosławi.